Hej, tu Litka z wydawnictwa Albatros. Drodzy czytelnicy, przedstawiamy nową powieść dla młodzieży autora bestsellerowego Cudownego Chłopaka. PONY to historia chłopca, który pragnie odnaleźć ojca w świecie pełnym magii, zjaw i duchów. Towarzyszą mu duch i tajemniczy koń, który najwyraźniej zna drogę. PONY R J Palacio to książka dla każdego. Jest zupełnie inna niż CudownyChłopak, ale równie fantastyczna. Przełomowa, tajemnicza i pełna przygód. Idealna dla wielbicieli klasycznych powieści przygodowych Jacka Londona i magicznych opowieści z Narnii C S Lewisa, a także młodych fanów współczesnych serii dla młodzieży z wątkami fantastycznymi, takich jak Magiczne drzewo Andrzeja Maleszki czy Felix, Net i Nika Rafała Kosika. Sięgnijcie po tą wspaniałą opowieść o dorastaniu, sile miłości oraz o więzach silniejszych niż przestrzeń i czas. Piękne wydanie w oprawie zintegrowanej z farbowanymi brzegami stron znajdziecie w sprzedaży już dwudziestego drugiego lutego.